Dzień dobry, sława Jezusu Chrystu. Symbol wiary. Wieruju. Zawiera wszystkie prawdy wiary, które są niezbędne człowiekowi do pełni jego życia i zbawienia. Historycznie rzecz biorąc, symbol wiary powstał dla tych, którzy dopiero co uwierzyli i rozpoczęli drogę do tego, by stać się członkami cerkwi. W pierwszych wiekach chrześcijaństwa chrzest przyjmowały osoby dorosłe. Człowiek przyszedł do Boga, uwierzył w Chrystusa i powinien poznać treść wiary. Cerkiew prawosławna niezmiennie wyraża i przekazuje swą wiarę w niceokonstantynopolitańskim symbolu wiary. Jest on owocem dwóch pierwszych soborów powszechnych w Nicei i Konstantynopolu. Ostatecznie został zatwierdzony na trzecim Soborze Powszechnym w Efezie. Wieruju w Cerkwi Prawosławnej od tej pory pozostaje niezmienne. Symbol wiary składa się z dwunastu artykułów. Liczba ta symbolizuje całość wiary apostolskiej. O tym, co zawierają poszczególne artykuły symbolu wiary, dowiecie się w kolejnych odcinkach.